System wsparcia biogazowni rolniczych w Polsce. Zasadniczo podstawowym źródłem dochodu biogazowni jest sprzedaż energii elektrycznej i cieplnej lub sprzedaż biogazu oczyszczonego do jakości gazu ziemnego w przypadku, jeśli biogazownia wyposażona jest w system uzdatniania biogazu. Dodatkowo biogazownia może zarabiać na sprzedaży pofermentu lub nawozu wytworzonego na bazie pofermentu. W praktyce na chwilę obecną zagospodarowanie pofermentu generuje dodatkowe koszty, a nie przychody dla operatora biogazowni. Teoretycznie możliwa jest także odpłatna utylizacja odpadów w biogazowni, na przykład odpadów poubojowych. Oprócz wyżej wymienionych źródeł przychodu, w Polsce dzięki istniejącemu systemowi wsparcia odnawialnych źródeł energii biogazownia może liczyć na dodatkowe przychody. Mogą one nawet przekraczać łączną kwotę innych przychodów biogazowni. Ponieważ odnawialne źródła energii przy obecnym stanie technologii i aktualnej sytuacji na rynku nie są jeszcze w stanie konkurować ze źródłami konwencjonalnymi, potrzebne jest wsparcie zewnętrzne. Na świecie stosowane są dwa podstawowe modele wsparcia odnawialnych źródeł energii. Pierwszy wpływa na ceny energii, tak zwany price system, opiera się na założeniu, że producenci wytworzą pożądaną ilość energii zachęceni jej atrakcyjnymi cenami. Jego wariantami są między innymi system stałych cen, tak zwane feed-in tariff, ulgi podatkowe, dopłaty gwarantowane czy subwencje inwestycyjne. Podstawowym założeniem drugiego systemu, tak zwany quota system, jest określenie przez organ regulacyjny, na przykład odpowiednie ministerstwo, ilości energii, która musi być wyprodukowana przez wybrany typ źródła. Cena energii kształtuje się zaś na podstawie mechanizmów rynkowych. Model ten ma dwa warianty: system przetargów i system zielonych certyfikatów. System zielonych certyfikatów obowiązuje między innymi w Wielkiej Brytanii, Włoszech, Belgii, Szwecji oraz w Polsce. W Polsce mechanizm ten funkcjonuje w oparciu o świadectwa pochodzenia energii. Świadectwo pochodzenia to dokument świadczący o pochodzeniu energii uzyskanej z odnawialnego źródła, wydawany przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Świadectwo posiada indywidualny numer, zawiera informacje o ilości wytworzonej energii, a także czasie i miejscu jej wytworzenia. Tak zwane zielone certyfikaty są prawem majątkowym powstającym w wyniku konwersji wydawanych przez prezesa U R E świadectw pochodzenia. Certyfikaty występują w formie zdematerializowanej, w postaci zapisu elektronicznego w systemie ewidencyjnym. Prawa majątkowe związane z certyfikatami są zbywalne, mogą być sprzedane na towarowej giełdzie energii lub na innym rynku regulowanym.
Oprócz zielonych certyfikatów od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku funkcjonuje instytucja świadectw pochodzenia potwierdzających wytworzenie i wprowadzenie do sieci gazowej biogazu rolniczego. System brązowych certyfikatów działa na takich samych zasadach jak zielonych. Świadectwa pochodzenia muszą wskazywać nie tylko ilość wytworzonego biogazu o parametrach określonych w rozporządzeniu, ale także równoważną ilość energii elektrycznej. Dzięki temu możliwe jest porównanie czy przeliczenie zielonych i brązowych certyfikatów, a biogazownia rolnicza ma możliwość wyboru, który rodzaj świadectw pochodzenia wybrać. Na chwilę obecną brązowe certyfikaty nie były wydawane, nie ma też jeszcze w Polsce instalacji, która wtłaczałaby uzdatniony biogaz do sieci gazowej. Przedsiębiorstwa energetyczne zajmujące się sprzedażą energii elektrycznej są obowiązane do przedstawienia do umorzenia prezesowi U R E świadectw pochodzenia potwierdzających wytworzenie określonej ilości energii elektrycznej. Wynika to z artykułu dziewięć a ustawy Prawo energetyczne. Zakres tego obowiązku określa rozporządzenie ministra gospodarki z dnia dziewiątego listopada dwa tysiące dwunastego roku w sprawie szczegółowego zakresu obowiązków uzyskania i przedstawienia do umorzenia świadectw pochodzenia, uiszczenia opłaty zastępczej, zakupu energii elektrycznej i ciepła wytworzonego w odnawialnym źródle energii oraz obowiązku potwierdzenia danych dotyczących ilości energii elektrycznej wytworzonej w odnawialnym źródle energii. W dwa tysiące trzynastym roku obowiązek wynosił dwanaście procent, a w dwa tysiące czternastym czternaście procent. Upraszczając, oznacza to, że w dwa tysiące czternastym roku czternaście procent zużywanej energii elektrycznej powinno pochodzić ze źródeł odnawialnych. W przypadku, gdy przedsiębiorstwo nie posiada odpowiedniej ilości certyfikatów, zobowiązane jest uiścić opłatę zastępczą za brakującą ilość energii. Opłata zastępcza jest corocznie ustalana przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Na dwa tysiące czwarty rok wynosi trzysta złotych i trzy grosze za jedną megawattogodzinę. Zgodnie z aktualnym stanem prawnym system certyfikatów będzie funkcjonował do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na wykresie przedstawiono średnio ważone ceny z transakcji zielonymi certyfikatami przeprowadzonymi na towarowej giełdzie energii od dwa tysiące piątego roku do końca kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Indeks P M O Z E dotyczy certyfikatów wydawanych za energię wyprodukowaną do trzydziestego marca dwa tysiące dziewiątego roku, a P M O Z A certyfikatów za energię wytworzoną po trzydziestego marca dwa tysiące dziewiątego roku. Do dwa tysiące jedenastego roku ceny z transakcji na T G E były zbliżone do wysokości opłaty zastępczej. Sytuacja zmieniła się w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy wskutek nadpodaży świadectw pochodzenia na rynku cena certyfikatów gwałtownie spadła. Wynika to z bardzo dużego wzrostu produkcji energii ze źródeł odnawialnych w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastym i stosunkowo niskiego obowiązku zakupu certyfikatów dziesięć i cztery procent w dwa tysiące dwunastym roku. Nadpodaż certyfikatów cały czas się utrzymuje, wskutek czego ceny zielonych certyfikatów wciąż są stosunkowo niskie, ale w dwa tysiące czternastym roku sytuacja powoli zaczyna się poprawiać.
Wytwarzanie energii w wysokosprawnej kogeneracji stanowi oszczędność nośników energii, dlatego kogeneracja jest promowana przez Unię Europejską. W Polsce istnieje system wsparcia, dzięki któremu wytwórcy energii elektrycznej i cieplnej w wysokosprawnej kogeneracji mogą liczyć na dodatkowe przychody. Wsparcie, podobnie jak w przypadku odnawialnych źródeł energii, oparte jest na systemie świadectw pochodzenia, tak zwanych kolorowych certyfikatów. Wytwórca energii w skojarzeniu może się ubiegać o świadectwa pochodzenia energii, z którymi wiążą się prawa majątkowe. Aktualnie istnieją trzy rodzaje świadectw pochodzenia energii z kogeneracji. Dla jednostek o łącznej mocy zainstalowanej elektrycznej źródła do jednego megawata lub opalanych paliwami gazowymi, są to tak zwane żółte certyfikaty. Dla jednostek o mocy powyżej jednego megawata innych niż opalane paliwami gazowymi, metanem i gazem z przetwarzania biomasy, tak zwane czerwone certyfikaty, które nie dotyczą biogazowni, dlatego nie przedstawiono ich cen na wykresie, oraz dla jednostek opalanych gazem uzyskiwanym z przetwarzania biomasy lub metanem uwalnianym i ujmowanym przy dołowych robotach górniczych w czynnych, likwidowanych lub zlikwidowanych kopalniach węgla kamiennego, tak zwany fioletowy certyfikat. Wykorzystanie energii cieplnej produkowanej w biogazowni w obecnej trudnej sytuacji O Z E w Polsce jest bardzo ważne dla powodzenia przedsięwzięcia. Inwestor otrzymuje dodatkowy przychód z jednej strony ze sprzedaży energii cieplnej, a z drugiej ze sprzedaży uzyskanych certyfikatów kogeneracyjnych. W przypadku biogazowni mogą to być fioletowe lub żółte certyfikaty. Nie można ich jednak łączyć. Początkowo inwestorzy biogazowni, lokalizując projekty, nie przykładali dużej uwagi do kwestii zagospodarowania ciepła. Stopniowo w miarę rozwoju rynku i dążenia do optymalizacji finansowej projektów możliwość wykorzystania energii cieplnej stała się kluczowa. Dlatego obecnie projekty biogazowe lokalizuje się z reguły w pobliżu potencjalnych odbiorców energii cieplnej, zakładów przemysłowych czy ciepłowni. Biogazownia może też być ściśle powiązana z danym zakładem, na przykład z gorzelnią czy mleczarnią. Może dostarczać energię cieplną i elektryczną, sama odbierając odpady i wytwarzając z nich biogaz. Oczywiście w przypadku tak ścisłej współpracy pojawia się ryzyko zakończenia działalności przez zakład przemysłowy, które musi uwzględnić inwestor. Obowiązujący system wsparcia oparty na kolorowych certyfikatach ma być zastąpiony tak zwanym systemem aukcyjnym. W Sejmie trwają prace nad projektem ustawy o odnawialnych źródłach energii, która ma wprowadzić nowy system wsparcia. Warto zaznaczyć, że ustawa o odnawialnych źródłach energii ma między innymi transponować dyrektywę unijną dotyczącą O Z E z dwa tysiące dziewiątego roku. Powinna wejść w życie do końca dwa tysiące dziesiątego roku, jednak z powodu licznych zmian w projekcie ustawy prace nad nią trwają do tej pory.
Początkowo ustawa o O Z E miała tylko zmodyfikować system certyfikatów poprzez dodanie współczynników korygujących ilość przyznawanych certyfikatów dla poszczególnych technologii. W międzyczasie rząd zdecydował jednak, że system certyfikatów jest zbyt drogi, dlatego rozpoczęto pracę nad modelem aukcyjnym. Projekt ustawy jest wciąż modyfikowany, dlatego trudno powiedzieć, jak dokładnie będzie funkcjonował nowy system wsparcia. Idea nowego rozwiązania to organizacja swoistego przetargu na wyprodukowanie określonej ilości energii pochodzącej z odnawialnych źródeł. Inwestor będzie musiał zadeklarować cenę za wyprodukowaną energię, ale nie wyższą niż ogłaszane przez ministra gospodarki ceny referencyjne dla poszczególnych technologii. Przedsiębiorca, który wygrał aukcję, w ciągu dwóch lat jest zobowiązany zbudować i uruchomić instalację. Cena z aukcji będzie obowiązywać przez piętnaście lat.